Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w ramach realizowanego przez Fundację TAURUS cyklu edukacyjnego Prawo dla każdego gościmy w studiu specjalistę prawa cywilnego i jednocześnie mediatora, radcę prawnego Przemysława Kossakowskiego. Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Porozmawiamy dzisiaj na temat ugody u mediatora. Panie mecenasie, na wstępie takie pytanie. Co daje ugoda zawarta w czasie mediacji?
Mediacja, panie redaktorze, to sposób pozasądowego rozwiązywania sporu przed neutralnym i bezstronnym mediatorem. Ugoda zawarta przed mediatorem jest zwykłą umową w znaczeniu prawa cywilnego, zawartą przez uczestników mediacji. Natomiast ugoda, którą uczestnicy mediacji zawrą przed mediatorem, a która następnie zostanie zatwierdzona przez sąd, ma moc ugody sądowej i zastępuje wyrok sądu. Wypada w tym miejscu zauważyć, iż ludzie mają większą skłonność do wypełniania zobowiązań, które sami świadomie podjęli. Chętniej zatem realizują obowiązki, które nie zostały im narzucone, lecz takie, w ustaleniu których sami aktywnie uczestniczyli. Wówczas bowiem osobiście identyfikują się z zobowiązaniami, które mają realizować w oparciu o zawartą ugodę. Z tych względów zwykło się czasami mówić, że nawet kiepska ugoda jest lepsza od najlepszego wyroku sądowego. Bezpośrednie zaangażowanie stron w rozwiązywanie sporu odróżnia mediację od tradycyjnych metod sądowych. Mediacja jest postępowaniem odformalizowanym. Opiera się ona na założeniu, że rozwiązanie sporu z udziałem mediatora, ale przez same strony, które są przeświadczone o słuszności wybranego rozwiązania, jest najlepszą gwarancją jego realizacji. Z tego, co powiedziałem, wynika, że ugodom mediacyjnym przypisuje się znacznie większe szanse na dobrowolne wykonanie, niż ma to miejsce w przypadku orzeczeń sądowych. Na wypadek jednak, gdyby jedna ze stron nie chciała z własnej woli wykonać postanowień ugody zawartej przed mediatorem, ugoda zawarta w czasie mediacji i zatwierdzona przez sąd ma moc ugody sądowej i może stanowić tytuł wykonawczy pozwalający na prowadzenie w oparciu o nią egzekucji przez komornika sądowego.
A proszę powiedzieć, jakie warunki trzeba spełnić, by ugoda zawarta w czasie mediacji została następnie zatwierdzona przez sąd?
Polski ustawodawca przyjął w zasadzie jednolite reguły postępowania dotyczącego zatwierdzenia ugody przez sąd w odniesieniu do mediacji prywatnych, to jest takich, w których strony sporu z własnej inicjatywy decydują się na jego rozwiązanie przed mediatorem, jak i mediacji sądowych. To jest w przypadku, gdy toczy się postępowanie sądowe, w ramach którego sąd, zgodnie z wolą stron, kieruje je do mediacji. Zgodnie z kodeksem postępowania cywilnego sąd odmawia nadania klauzuli wykonalności albo zatwierdzenia ugody zawartej przed mediatorem w całości lub w części, jeżeli ugoda jest sprzeczna z prawem lub zasadami współżycia społecznego, albo zmierza do obejścia prawa, a także gdy jest niezrozumiała lub zawiera sprzeczności. Należy nadto zwrócić uwagę, iż pewne sprawy cywilne nie mogą być rozwiązywane ugodą sądową, a tylko wyrokiem wydanym przez sąd. Przykładem takiej sprawy jest sprawa rozwodowa. Nie jest jednak wykluczone, a wręcz przeciwnie, jest nawet wskazane, by strony w sprawie o rozwód spotkały się przed mediatorem w celu wypracowania porozumienia pozwalającego na uratowanie małżeństwa, bądź w wypadku zupełnego i trwałego rozkładu pożycia małżeńskiego stworzenia porozumienia w zakresie winy w rozwodzie, władzy rodzicielskiej nad małoletnimi dziećmi, alimentów, kontaktów z małoletnimi dziećmi i tym podobne. W każdym wypadku porozumienie stron zostanie wzięte pod uwagę przez sąd przy formułowaniu sentencji wydanego orzeczenia kończącego postępowanie w sprawie.
Panie mecenasie, a co powinno znaleźć się w treści takiej ugody?
Z przebiegu mediacji sporządza się protokół, w którym oznacza się miejsce i czas przeprowadzenia mediacji, a także imię, nazwisko i adresy stron. Imię i nazwisko oraz adres mediatora, a ponadto wynik mediacji. Protokół podpisuje mediator. Jeżeli strony zawarły ugodę przed mediatorem, ugodę zamieszcza się w protokole albo załącza się do niego. Ugoda zawarta przed mediatorem, jak każda umowa cywilnoprawna, winna zawierać oznaczenie miejsca i daty jej zawarcia. W przypadku mediacji sądowej ugoda winna dodatkowo wskazywać sąd zlecający przeprowadzenie mediacji i sygnaturę sprawy sądowej. Ugoda powinna zawierać imię i nazwisko oraz adres mediatora, a także oznaczenie stron. W przypadku osoby fizycznej będzie to imię, nazwisko, adres zamieszkania, seria i numer dowodu osobistego oraz numer PESEL.
Treść ugody jest zależna od przedmiotu sporu między stronami. Można powiedzieć, że będą ją stanowić wspólnie uzgodnione prawa i obowiązki stron ugody. Oczywiście ugoda musi zostać podpisana przez strony. Niemożność podpisania ugody mediator stwierdza w protokole. Przez podpisanie ugody strony wyrażają zgodę na wystąpienie do sądu z wnioskiem o jej zatwierdzenie, o czym mediator informuje strony. Mediator doręcza stronom odpis protokołu zawierającego ugodę. Warto pamiętać, że ugoda zawarta przed mediatorem jako umowa, czyli czynność prawna, niekiedy wymaga dla swojej skuteczności zachowania formy kwalifikowanej, np. formy aktu notarialnego. Będzie tak między innymi w przypadku ugody mediacyjnej dotyczącej przeniesienia własności nieruchomości.
Dobrze, a proszę powiedzieć, panie mecenasie, jak długo obowiązuje ugoda zawarta przed mediatorem?
Co do zasady, jako że to strony same tworzą ugodę, władne są zgodnie ze swoją wolą określić czas, przez który ugoda będzie jej obowiązywać. Tym samym ugoda może zostać zawarta na czas nieokreślony bądź na czas określony.
Tak, bardzo dziękuję. I jeszcze ostatnie pytanie. Czy można odwołać się od treści ugody?
Jak wskazałem na wstępie, ugoda zawarta przed mediatorem jest umową prawa cywilnego, którą zawierają ze sobą strony uczestniczące w mediacji. Jeżeli nie ma woli wypracowania porozumienia, do ugody nie dochodzi. Jeśli strona nie realizuje ugody zawartej przed mediatorem i zatwierdzonej przez sąd, druga strona może skierować sprawę do egzekucji prowadzonej przez komornika sądowego. Ugoda przed mediatorem zatwierdzona przez sąd kończy postępowanie w sprawie. Nie jest jednak wykluczone w przypadku zmiany okoliczności, np. zwiększenia się potrzeb materialnych małoletniego dziecka, zawarcie przez jego rodziców nowej ugody przed mediatorem w przedmiocie podwyższenia alimentów. Środek odwoławczy w postaci zażalenia przysługuje tylko na postanowienie sądu co do zatwierdzenia ugody oraz na postanowienie odmawiające jej zatwierdzenia.
Panie mecenasie, bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję panu, bardzo dziękuję państwu.